Hej, witam wszystkich fetyszystów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku z gry w Europę Universalis cztery, gdzie gram naszym przewspaniałym Kongiem. Jestem ja, mój sojusznik Ming, mój sojusznik Austria i moja kolonia Austria, żeby nie było. No i teraz tak, za kogo by się tu wziąć? Za Nupę chyba się wezmę, albo za Etiopię, albo za to i za to. Za Etiopię się weźmę. Na Etiopię dużo wojska nie potrzebowałbym. Tu... A nie, czekaj, Brunei chciałem atakować. Brunei, tak, Brunei jest tym celem, którym teraz miałem się zająć. Czy zajmiemy się i Brunei, i Etiopią. W takim razie dwa kraje naraz sobie zjemy. Myślę, że to jest dobry moment na taką szybką ekspansję. Raczej wojska osmańskie nie powinny mi tutaj jakoś bardzo zagrozić. Global Traffic Diplomatic... O, we have lost diplomatic reputations Ivory. A to możliwe, że dlatego, że dopiero grę włączyłem, więc za chwilę mi się to wszystko przeliczy jeszcze raz. E, przynajmniej mam takową nadzieję, a jak nie, no to będziemy zaraz zwiększali tą produkcję już tak naprawdę, naprawdę. Global Trophies, Diplomatic Reputations, Ivory, no tak jak mówiłem, no, często to się niestety zdarza. Ok, budujmy. Widzę, że tutaj trzeba byłoby to zabrać klerowi, to zwiększyłoby to nam dochody. Trzeba było tam coś innego im dać. O, czterysta punktów. O Boże, nie wiem czemu jak zacząłem nagrywać, to od razu kicham. To jest jakiś mój nowy zwyczaj. Totalny, zły zwyczaj. Mhm. I wtedy byśmy tutaj zyskali dość sporo wpływów handlu. Największe wpływy w handlu niby ja mam, ale po mnie jest Brunei właśnie, więc jak zjemy Brunei, to tutaj mamy dość spore wpływy dzięki temu. I, po, i Pasai. Pasai czemu ma? Bo ma jedną prowincję. Pasai jest sojusznikiem. Local Manpower, niech będzie. Więc możliwe, że też w tej wojnie ich zawołamy, tylko że niestety nie osobno. Więc nie zjemy sobie tak wszystkiego, jakbym chciał. Będę musiał zabrać ich stolicę. Co mnie zaboli. No ale trudno, no nie można mieć wszystkiego zawsze, wszędzie, nie? I też zajmiemy tutaj pozycję przy Etiopii. Kapa Manpowera jeszcze nie mamy, więc nie będziemy go wymieniali. Vijayangar jako kolejny sojusznik raczej nie ma szans, ale możliwe, że Vijayangar niestety ryzykuje na to, że stanie się niedługo celem osmańskim. O, patrzcie, czego tutaj może stać się celem osmańskim. Aż ciekaw tego jestem. Och no. Kolejne bunty w moich koloniach. Jak dobrze, że to wygrywam. Jak dobrze, że daję sobie tutaj radę. Ile mamy kolonii? Trzy kolonie, więc najchętniej bym jedną jeszcze założył. Recall zróbmy. Nie chcę, żeby mi Portugalia się tutaj wybiła w te tereny. Weźmy utrzymanie wojska. Jest w sumie na minimum. Jeszcze tutaj weźmy się, zapoznajmy z tym, tak? To już jest. No tutaj mi się Portugalia wbiła, ale nie chcę, żeby mi się do środka wbiła.
E, więc niech tak to wygląda sobie. I nie chcę też mieć więcej niż czterech kolonii naraz. Dobra, utrzymaj wojska w górę na maksa. I najpierw wypowiemy wojnę Etiopii, potem wypowiemy wojnę Brunei. Znaczy powinny być to dwie szybkie wojenki. No i w sumie na dobry teren od Etiopii zdobędę, oprócz tego jednego. Tutaj się boję, że jak to zdobędą Osmanie, to przebiją się tutaj w głąb tej Afryki, więc będę musiał też zdobyć te obszary tutaj saharyjskie. A ja tutaj może potem do Tunisu bym się zjadł. Szkoda, że to są Mamelucy. Wojna osmańsko-mamelucka się zakończyła. Kurka, na wasalu jakby się ich miało, byłoby wyjebiście, ja musiałbym się stać trybutariuszem Mingu lub mieć wojnę z Mingiem po mojej stronie. A na razie się to nie wydarzy w żaden sposób. Niestety. Niestety w żaden sposób się to nam nie wydarzy. No muszę zebrać sobie punkty i kiedyś Ming zawołać do tej wojny. Ming, o Boże, ale Chagatai zostanie rozebrany, na amen. I jeszcze Chagatai trzeba było wejść w sojusz ze mną, to byś nie miał teraz problemów. Zostanie rozebrany totalnie Chagatai, nie dadzą sobie rady. Mimo iż to jest, chociaż może już to nie jest horda. To była horda, nie, to jest już sultanat, więc to jest zwy-, zwyczajny kraj, więc niestety raczej nie mają szans podczas tej wojny. Ok, jeszcze pięć tysięcy i musi dowieść. Jak mówię, wojna Etiopią będzie już taką wojną zamykającą ten kraj w naszym uścisku. A niewolników wyślemy Tofikowi do jedzenia. Ok, dowiozło mi. Declare war, ok. Mogę coś tu sklejmować sensownego? To trzynaście punktów weźmy, sklejmujmy. I w sumie teraz tak myślę, Pasaj ma pięćdziesiąt tysięcy wojska? U, będzie ciężko. Bo zajmą mi tutaj cały ten obszar, zanim ja tu Brunei zrobię. Nie ma dobrego rozwiązania szybkiego. No to dobra, skończmy tą wojnę z Etiopią i wtedy przetransportuję jeszcze wojsko do Pasajów i tyle. Excellent, bardzo mnie to cieszy. Mamy kolejną kolonię. I teraz czekajcie tutaj. Recall. I lecimy tu z ostatnią kolonią.
I moja Austria będzie już na maksa rozwinięta. Okej, okej. Ty tu. Ty tu. No, a zresztą wojnę z Etiopią widzimy, że bardzo szybko nam się skończy. W zasadzie już wszystko mam. Mamy ich stolicę, mamy wszystko. No, daj mi to. Nie mam zamiaru tego dawać Osmanom. To już wolę zrobić tak, tak. Wyjebiście, pięknie poszło. Oczywiście jedyna prowincja bez złota. No ale tutaj tak czy siak, no myślę, że to nie jest jakoś tam stratne. Kiedyś ją zdobędziemy. W ten sposób to was tylko poprzez wasalizację mogliby to zdobyć. Tą prowincję Osmania. No raczej wątpię, żeby zwasalizowali Etiopię. Okej, nie jesteśmy. Możemy być ahead of time w tym momencie. Możemy mieć też, dzięki temu teraz mamy piątą kulturę do promotowania, a ja miałem budować uniwersytety, o których zapomniałem. Dobra. Złoto. I tu, tu już będą raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze gdzieś jeden uniwersytet trzeba byłoby mieć. Tu nie mamy prowincji ze złotem, tu mamy prowincję ze złotem. Ale tutaj mnie nie stać na uniwersytet na Kilwie na razie. Sofia, o Boże, co za bunt zły. Trzeba się będzie nim zająć. Dobra. Chodźmy tu. Ty też tutaj chodź. Mamy tu sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Pff. Wieszcie co, na razie to przewieźmy trzydziestkę tutaj i trzydziestkę tutaj, bo trochę mi jednak... O! Znowu Osmanie, ale tak, Austria mnie broni, Milan, Ming, ale sześćdziesiąt, mam sześćdziesiąt tysięcy wojska nie tam, gdzie powinno być. Więc e, to jest problem ogólnie. To jest problem. Mamy znowu Gang and Spank w tym momencie. Dobra, trzeba będzie zatrudnić moją flotę handlową do obstawy tych dwudziestu tysięcy wojska. A my nie mamy innego wyboru niż tylko przewieźć całe moje wojsko tutaj. Ponownie.
Zanim podniosę... Czekajcie, żeby teraz naprawić ciężkie okręty, czy ja będę miał manpower, żeby naprawić ciężkie okręty? Już teraz już nawet upgrade by był chyba nich możliwy. tysiąc pięćset, dobra, to na razie tego nie róbmy. Nie naprawiajmy, bo... Boże, wbiłem się dwudziestoma pięcioma tysiącami. No patrzcie, dam radę. Nie u mnie? No ale tak czy siak ja mam dużo manufaktur, więc nie powinno być problemu. My lecimy na północ. Celem wojny jest Take Kilwa, British Conquest of Kilwa. Czyli muszą mi zdobyć tą prowincję. No to powinno być łatwo dość to obronić. Zbieramy hajsy. Raise War Taxation od razu zróbmy sobie. Tylko pytanie, jak ja wyglądam, jeżeli idzie o technologię. Jestem jedną do tyłu niestety w stosunku do Osmanów. Boże, co za rzeź, co za rzeź tu będzie. Zobaczcie, oni tutaj biją tych. Tutaj Austriacy się wbijają. To może być good game, to może być good game na Osmanach. Naprawdę, to, to co ja tutaj mogę... Czy, ej, to ja mogę wykorzystać to i przejąć cały... Kurka, szkoda, że Mamelucy istnieją, bo bym po prostu tutaj wziął i stworzył tam wasala, marchię bym od razu tworzył. Robimy gang and spank na Osmanie, jak nic, po prostu, to trzeba wykorzystać. Tofik się ucieszy, dostanie wreszcie kebaba. Aż się wezmę za dłuże. Mam tu swój powód, trzeba będzie to zrobić. Aż się zadłużę, bo te okręty wojenne niestety bardzo mi się przydadzą. No spłacimy tą korupcję, ona i tak nam bardzo szybko spada. Podczas tej wojny te okręty bardzo nam się przydadzą. Dobra, tu w fortecę mamy. Niestety dwójkowe, przydałoby się je do czwórek zrobić. Tutaj wylądowała W B. No ale my pójdziemy najpierw na Osmanów. Niestety tu trzeba byłoby mieć przynajmniej czwórkę zrobioną. E, dobra, gdzie są moja, gdzie jest moja handlówka? No, przewozi mi wojsko, to niech przewozi. I to tym wojskiem, które mi tutaj przewiezie, pójdziemy z atakiem dalej. Dobra, to jest na szczęście forteca dwójkowa. I kolejną od razu polecimy na Kair. Zdobyć tę fortecę w Kairze. Dobra, tutaj mamy dwie fortece, więc tą kasujemy. Ta niech zostaje. Nie stać mnie aż na tyle szóstkowych fortec, więc to byłoby złe. No tak, tutaj mi zajmują, ale tym też się zajmiemy. No, pro, fuks jest taki, że kill, ma, jest, mamy genialnego Wargola na tym. E, Build Spy Network, poproszę. No zobaczcie, co tutaj już robi. Co robi tutaj Austria? Austrio, lowciam cię. Zaraz zdobędziemy stolicę. Milan! Tak, te sojusze to było to, to było to, to co nam wygrało tą grę, to podejście. Osmanie upadną. Osmanie upadną, ja wam to mówię.
No chyba, że ja coś bardzo z-, zrobię podczas tej rozgrywki, bo gram na czwórce, ale nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. Dobra, jest dwadzieścia tysięcy. Niech mi przewozi dalej wojsko. Ile potrzebuję, żeby pełną flotę podnieść? trzy i pół tysiąca. No, a to będą już nowoczesne okręty. To powinni dać sobie radę. Potem polecimy do Kairu i tu się roz... Fa, ale żebym zjebał też, że to mogłem Etiopię tutaj wypuścić. Ale w sumie to i tak wypuszczenie nic by nie dało, bo mamy teraz sojuszników. To lepiej jest to zdobyć i pokorować samemu. Dobra, militarkę zaraz sobie weźmiemy w takim razie. No, dobra, nawracajmy co się da. E, doradca, czyli od tego jeszcze jest nam troszeczkę potrzebny, no ale kolejny będzie inkwizytor, który nam powinien troszeczkę przyspieszyć. Ej, dobra, gdzieś tutaj jest jeszcze jedna forteca. Jeszcze tą fortecę zdobądźmy. Jest dziewiętnaście, dwadzieścia. Zbliży mi całe wojsko. Teraz ciężkie okręty będą działały. Jest osiemdziesiąt jeden procent na ciężkich okrętach. Okej, tutaj gdzieś mi lećcie. W sumie całe wojsko też tu przeniesiemy. W ten fort to odbijemy bez problemu potem, więc tu nie ma najmniejszego problemu. No najgorsze jest to... Nie, no wszyscy mają high nastawienie. High, high, high. O Boże. Coś ty zrobił, coś ty zrobił. Przecież to jest twój gang spang, on ci zrobi. No, jest dwadzieścia tysięcy wojska. Okej, jest fort tutaj. Etiopski my tu transport... cztery tysiące tylko? Ach. Bo trzeba będzie zbudować potem okręty transportowe bez dwóch zdań. Dobra, już tutaj trzeba będzie za chwilę jeszcze więcej tego wojska rzucić. Tym bardziej, że tam jest moja stolica, która też ma niestety niski level fortu. Dobra, tak, przejdź mi teraz tą armię. I ewentualnie jeszcze jedną armię za chwilę sobie tą dorobimy. I w sumie, a ewentualnie w tej wojnie coś innego może być naszym celem. Nie tyle zdobycie prowincji od Osmana, chociaż widzę, że teraz Osman już tu wrócił. Boże, i miażdży milańskie wojska. I tyle. No i zobaczymy, czy się uda. A może nie, może się to nie udać, kurka. No tak sobie myślałem, że w sumie jakbyśmy to wszystko pozajmowali, to możliwe, że udałoby się zrobić po prostu wybuchających Osmanów, ale Doprowadzić to do buntu, do momentu, żeby okupować ich cały ich kraj, do buntów i niech buntownicy to odbijają. Potem jak już będą okupowali cały kraj, no ale widzę, że tutaj Osman sobie daje radę. Osman sobie daje radę, kurde. Trzy potężne nacje w kolejności, no. Czekajcie, a nie widzę, bo albo nie mają depta. Już spłacili cały dług? O Boże. No dobra, tutaj tych, tych, a nie mają wojska na mnie. Bo nie potrzebuję, Brytole tutaj są. Dobra, trzeba u mnie armię zwiększyć, bo będę potrzebował. Tutaj na rozbicie tej brytyjskiej. Tym bardziej, że oni się tu non-top desantują. Już mi sporo kraju zajęli. Trzeba będzie zaraz to i się odbijać. No w dobrym momencie mi wypowiedzieli tą wojnę, zanim ja przerzucę te wojska z powrotem. Że że będę musiał wszystkie wojska cofnąć, żeby się teraz ich pozby-, pozbyć stąd. Weźmy jeszcze jedną dwudziestkę piątkę tutaj rzućmy. Tutaj byśmy poszli ten Kair zdobyć. I potem bym się cofnął i cały tutaj obszar Egiptu bym zdobył. Okej, zdobyliśmy. Chodźmy na Kair i niech stoi pięćdziesiąt tysięcy na sobie. Tego i tak w lepszy sposób nie zrobię. No bo tutaj wojsko rekrutujemy. Jest dobrze, technologię mamy. Dziękuję. Ale manufaktury i tak powinno mnie się dość ładnie rozwijać, bo mam dużo manufaktur wszędzie porobionych. No teraz tutaj zajmują. Ming tutaj. Dobra, jak to wygląda? Jak to wygląda? Military, armię. Patrzcie, patrzcie, Otomanie, Ming, Boże. sto czternaście, sto osiem, Ming ma dwieście dziesięć. Ech, Rusia, Austria. Wszyscy mają więcej ode mnie manpowera i wszystkiego innego również. Dobra, zaraz tam uderzymy na nich. Nie, no jak to sobie tak chodzi jak chce, no? Przecież to jest chore. Ja zaraz odbijemy ten cały tutaj obszar kraju. I muszę tam kiedyś postawić te lepsze forty. Dobra, tak, tak, tak. Idziemy.
W sumie zaraz pójdziemy tutaj zdobyć tą jedną fortecę. Domot. Bunty oczywiście, ale olejmy je. Kiedyś się nimi zajmiemy. Eee, handle them, harsh treatment nie możemy robić, bo nie mam punktów. Age of Absolutism. Jeszcze jeden, jeden uniwersytet? O kurka. Tego nie przewidziałem, że jeszcze innego będę potrzebował. Dobra, zajmiemy się nimi tutaj. Jak ich pobijemy, to odbijemy szybko ten obszar, zbijemy sobie coś tam, coś tam. I będziemy dalej toczyli tą wojnę. Dobra, na speedzie zapieprzać mi za nimi. Czekajcie, ktoś mi spiracił znowu? Dobra, jak moje wojsko wygląda sto trzynaście, sto sześć. Mamy więcej dyscypliny, tyle samo morale. Okej. Nie wiem gdzie, ale wiem co. I tu zaraz podbijamy te wszystkie moje prowincje. Tak. Tak, tak. Okej. Okej. No i teraz to będzie najszybszy sposób, żeby to podbijać. Niech mi to podbijają, no trudno, jeden ląd pójdzie. Okej, tutaj to powstrzymujemy. Ach! Jeszcze jakiś lider mi umarł. Szkórka wonna. Ci mają wojnę z Czagatajem, co jest właśnie niefajne. No tutaj chyba był dwójkowy, taki, takie mam wrażenie. I mu się zmarło. Ci, tu są buntownicy. Na szczęście tam jest dobry fort szóstkowy. Dobra, odbite. Terytoria. A w sumie może być, że mnie na flotę nie stać. <laughs> Dobra, chodźmy tutaj tą flotą i puścimy ją już do patrolowania wybrzeża tutaj. Royal Fires, National Unrest, Monthly Autonomy Change. I tak będzie. Przeżyjemy to. Okej. Tam Osmanie, Boże, Osmani ile mają wojska? dwieście czterdzieści siedem tysięcy. Ja nie wiem, jak oni to robią. Mają manpower, mają hajsy. Ja wiem, że to jest przekoksana nacja, ale bez przesady.
Muszę sobie kiedyś tak zagrać, żeby nie walczyć z Osmanami i zobaczyć, jak dużo świata podbiją na Very Hardzie. A zaraz bijemy tą twierdzę. Okej, teraz ty tutaj. Zmniejszmy sobie War Exhaustion. pięćdziesiąt punktów i zwiększamy jeden absolutyzm. Czekajcie, a to mi zwiększa absolutyzm, czy go zmniejsza, bo nigdy nie pamiętam. To mi zwiększa. Ale będziemy potrzebowali może sporo tych punktów administracyjnych, więc to sobie na razie zostawmy. Dobra, dwudziestkę piątkę tutaj postawmy. Uuu, czekajcie, dorwali mi kogoś. Moje ciężkie okręty. Nie! dwadzieścia cztery. Nie mamy admirała, to może być ból. Dobra, ucieczka. Trudno. Kto się spodziewał tak dużej floty z ich strony, tym bardziej, że Osmanie tu dopłynęli sobie. No i trzeba potopić moje ciężkie okręty i tyle, no. Skoro i tak nie mam szans na flocie, to niech przynajmniej wykorzystajmy to i potopmy też ich flotę. We have lost. No, no, we can't. Ale zaraz ich stolicę będziemy mieli osmańską. Boże! Oni nie zrobili sobie zadania na postawienie tych wieżyczek? Dobra. Przejście od Czagatajów potrzebujemy. Ciebie skasujmy. Bo inaczej e, Ming mi nie dołączy do tej wojny. We have won, we have taken Cairo. A tu mi się desantują, co za szmaty. Dobra, chodźmy tu. Jak tam moja bitwa? Oj, jednak przegrywamy. Sześć ciężkich okrętów. No i za to wychodzi, że ja flotą to ja tutaj nie wyrobię. Trz, kurde, tyle hajsu poszło się jebać w sumie też. A nie wiem, z czego to wynikło. Tyle ciężkich okrętów. Wiem, że nie były super naprawione, ale też bez przesady. No ale dobra, no jak widzimy tutaj Fleet Maintenance spadło mi prawie trzykrotnie, więc po prostu nie będę miał floty wojennej i tyle. Tutaj też jakiś peszek totalny w rolach, skoro takie straty poniosłem, mając więcej dyscypliny.
Ewentualnie wygrywają jakościową armią. Okej, tu zbierzmy siłę. Może ja bym nie chciał szóstki, tylko może czwórkę bym tu sobie postawił. No to na szczęście szóstki mi biją. No, lećmy tak i to zaatakujmy. Tutaj Kair zdobyty. Zresztą buntowników będę musiał pocisnąć. Okej, poszedł stack wipe, bardzo dobrze. I chodźmy tutaj. A jedną armią pójdziemy i będziemy odbijali prowincję po prowincji. To się nie ma co spieszyć raczej. Okej, tych zepchnęliśmy, nie wiem gdzie to ucieka, no ale gdzieś ucieka. Chodźmy, odbijemy tą fortecę. Palatynat? Czekaj, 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 czekaj. Po coś to... A, chciałem mieć przejście, no ale nie stron. Ja bym wolał, żebyście mi War Repsy płacili, bo War Repsy to jest to, co ja dostanę, a hajsy nie ja. Nie, nie, nie. Co jeszcze mogę jeszcze zrobić? Give up claimsy. Dobra. Sojuszu nie chciałem zrywać, bo Palatynat jest, jak widać, słabym krajem. Więc nie chciałem zrywać tego sojuszu. Okej. Teraz przejście od Czagatajów trzeba będzie uzyskać. Okej, tutaj stoją na tej fortecy, to dobrze. W sumie tą dwudziestkę cofnijmy tu. Tu myślę, że pięćdziesiątka mi wystarczy spokojnie na ten region. O, weźmy tak, żeby to szybko odbić. Czekaj, low jest z Osmanami. Z Osmanami mamy dwadzieścia pięć procent war score'a na razie. Zobaczymy, czy mi się uda go utrzymać, czy im coś pozabierać. Byłoby super, jakby mi się udało im coś pozabierać. No ale myślę, że oni są jako co-belligerent, więc e, ciężko to będzie. No nic, tak czy siak, koniec tej wojny. Zobaczymy sobie w kolejnym odcinku. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem. Heja!